Już za chwilę nasz środowy cykl Okruchy życia, w nim film oparty na prawdziwej historii. Lori, bohaterka filmu, jest młodą, pełną życia kobietą. Tak przynajmniej myślą jej znajomi i rodzina. Nikt nie dostrzega, że cierpi ona na zaburzenia psychiczne, które wkrótce doprowadzą do tragedii. Śmierć niewinności o dwudziestej piętnaście, a po filmie o dwudziestej drugiej program Po prostu pytam. O co tym razem zapyta swoich gości Szymon Hołownia, zdradzi nam sam zainteresowany. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu. Już w najbliższą sobotę ulicami Warszawy przejdzie kolejna Parada Równości, a więc na tapetę wraca jeden z dyżurnych polskich sporów. Aktywiści gejowscy znowu przekonywać nas będą, że geje to współcześni męczennicy, a ogoleni na łyso młodzieńcy lansować będą tezę, że dla gejów miejsca w Polsce nie ma. Miejsce geja jest bowiem na Księżycu. Czy o homoseksualizmie da się jeszcze w naszym kraju rozmawiać normalnie? Zobaczymy. Dziś po prostu pytam geje, lesbijki, publicyści, terapeuci, księża. Serdecznie zapraszam już o dwudziestej drugiej.
A o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć Monika Olejnik w dzisiejszym programie Prosto w oczy rozmawiać będzie z posłem Ligi Polskich Rodzin Wojciechem Wierzejskim i byłym wicemarszałkiem Sejmu Tomaszem Nałęczem. Miłego wieczoru z Jedynką.
Oglądasz serial Klan? Relaksujesz się z Jedynką od poniedziałku do czwartku o siedemnastej trzydzieści pięć, śledząc losy rodziny Lubiczów i ich przyjaciół? Weź udział w naszym konkursie. Wygraj cztery tysiące złotych.
Słuchaj, jeżeli mama też chce, to oczywiście spróbujcie.
Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i odpowiedz tak lub nie na pytanie. Czy doktor Paweł Lubicz jest współwłaścicielem kliniki Elmed? Każdy z Państwa, kto wyśle S M S o treści tak lub nie pod numer siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i prawidłowo odpowie na pytanie konkursowe, może wygrać cztery tysiące złotych.
Naprawdę robicie to, co w tej sytuacji jest najlepsze i najważniejsze.
Nie zwlekaj. Informacje o konkursie w Telegazecie na stronie siedemset sześćdziesiątej piątej oraz w internecie na stronie konkursy kropka t v p kropka p l.
W słońcu Hollywood kolor jest jak sława, łatwo blednie.
Nowość L'Oréal Paris L S F Color Vive. Dzięki połączeniu substancji odżywczych i filtra U V, Color Vive chroni i dogłębnie odżywia włosy. siedemdziesiąt procent więcej koloru.
To najlepsza pielęgnacja włosów farbowanych.
Nowość L S F Color Vive, numer jeden w pielęgnacji włosów farbowanych.
Ponieważ jesteś tego warta.
Pełne rozwiązanie problemu zmarszczek to krem Nivea Visage Q dziesięć plus z koenzymem Q dziesięć i kreatyną. Koenzym Q dziesięć redukuje już istniejące zmarszczki. A kreatyna zapobiega tworzeniu się nowych. Efekt gładka i jędrna skóra. Nivea Visage Q dziesięć plus redukuje i zapobiega.
Co jest? Wy jeszcze w mundurkach? Rozbierać się!
O matko, no ej, ale jak mamy się rozebrać?
W ogóle to dlaczego my się mamy rozbierać przy obcych?
Właśnie, proszę pana. Dobra, dzisiaj wam się upiecze.
Produkty z Biedronki polecają się do pieczenia.
Winogrono jeden kilogram już za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Namiot trzyosobowy jedynie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nowy tygodnik Kropka z bogatym programem telewizyjnym jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Codziennie niskie ceny.
Raid i Off przeciw komarom. Polowanie na komary zostaw fachowcom. Raid Electric pod wpływem ciepła uwalnia składniki, które skutecznie chronią przed komarami przez całą noc. Spokojnej nocy. Raid. Komarom wstęp wzbroniony. Widzisz? Komary cię nie widzą. Off sprawia, że dla komarów nie istniejesz. Off. Skuteczna ochrona, żadnych ukąszeń.
Wielka wygrana przyjaciółki to szansa na jedną z tych wspaniałych nagród. Wystarczy kupić nową przyjaciółkę z kuponem do gry, zdrapać zdrapkę i sprawdzić wygraną.
Prezenty.
Super hity ich troje, tylko z przyjaciółką. Pozdrawiam, Michał Wiśniewski.
Dla dzieci film Opowieści z Narni. Dodatek domowe konfitury poleca producent cukrów żelujących Diamant.
Lubię przyjaciółkę.
Miesięczniki Mamo to ja i Twoje dziecko z super prezentami. Mamo to ja z koszulką i spodenkami, Twoje dziecko z kapelusikiem, skarpetkami i bajką. Już w kioskach.
Stań oko w oko z nowym Lionem. Teraz każdy jeszcze bardziej drapieżny, atakujący olbrzymią dawką karmelu. Pożryj go, zanim on pożre ciebie. Strzeż się, teraz grasują kolejne dwa gatunki Liona. Nowy Lion biały i naładowany orzechami Lion Peanut. Lion, niebezpiecznie lepszy.
Latem truskawki można podawać w różnej formie. Dzięki Kasi w każdej smakują znakomicie. Z Kasią ci się upiecze.
Nałęczowianka z naturalnym koktajlem minerałów dzień po dniu uwalnia niepohamowaną radość życia. Nałęczowianka. Apetyt na życie.
Uważaj na kapsle, bo przed szczęściem nie uciekniesz. Wymieniaj kapsle na darmowe butelki albo na Mini One. Tymbark. Poczuj miętę do Mini w sklepach z naklejką.
Aby usunąć oporny brud, przypalony tłuszcz, rdzę, potrzebujesz super uniwersalnego środka do czyszczenia. Nowy Cif Super Cream to super uniwersalny środek czyszczący, który skutecznie usuwa oporny brud i plamy w całym domu. Cif Super Cream. Najlepszy uniwersalny środek czyszczący marki Cif.
Już od dziesięciu lat pomagamy Ci budować to, co najważniejsze. Twój dom. Leroy Merlin. Wiemy, jak ważny jest dom. Festiwal Domu. Drugi, jedenastego czerwca.
W grę wchodzą darmowe rozmowy. Rozmawiaj za darmo w ramach abonamentu w planie T P Darmowe Wieczory i Weekendy. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub przyjdź do salonu sprzedaży T P lub Orange i zamów już dziś. Telekomunikacja Polska. Główny sponsor reprezentacji.
Sponsorem programu jest producent naturalnego preparatu dbającego o zdrowie i urodę dojrzałej kobiety. Menoplant Soja czterdzieści plus.
Film jest oparty na